Dzień dobry. Chyba każdy się ze mną zgodzi, że smak młodej kapusty jest niepowtarzalny. Jest w nim mnóstwo świeżości, zapachu, takiego właśnie charakterystycznego dla młodych warzyw. Z takiej kapusty możecie przygotować bigos na przykład. Możecie ją zrobić na ciepło, na przykład z koperkiem. Można w nią zawinąć gołąbki. A co jeszcze można zrobić z takiej młodej kapusty? Zapytam tak, a próbowaliście kapusty młodej małosolnej? Ja próbowałam i jestem zachwycona. No i mam dla Was przepis, zatem zapraszam Was na film. A co będzie potrzebne? Tak naprawdę wystarczy, że będziecie mieli dwa składniki: kapustę i sól. Tu jeśli chodzi o kapustę, dobrze, żebyście wiedzieli, ile waży taka kapusta, bo do wagi kapusty trzeba dobrać odpowiednią ilość soli. I tak na każdy kilogram kapusty potrzebujecie nie więcej niż dwadzieścia gramów, czyli taką płaską łyżkę soli. No dobrze, ale tutaj jeszcze widzicie, są jakieś dodatki, czy ja je dodam, czy nie. Kuchnia to jest zabawa i tak możecie się bawić z tymi dodatkami, tworząc cały czas nowe smaki. Możecie dodać czosnek, możecie dodać koper, możecie dodać czosnek i koper, możecie dodać chrzan, możecie dodać liść chrzanu, możecie dodać ostrą papryczkę chili. Wtedy podkręcicie bardzo mocno smak tej kapusty. Wariacji jest naprawdę mnóstwo. Ja dzisiaj przygotuję taką, myślę, najbardziej podstawową, no i przy okazji moją ulubioną wersję, czyli kapustę z solą i z odrobiną czosnku na kilogram, żeby ten czosnek nie zdominował, na kilogram kapusty będę używała jednego takiego dużego ząbka czosnku. No i o składnikach to już wszystko. Co będzie potrzebne? Duża miska, naprawdę największa jaką macie, bo kapusta po pokrojeniu nabierze objętości, potem oczywiście będzie jej mniej. Ta miska i tak jest za mała, żeby to wszystko wymieszać, no ale powiedzmy, że dam sobie radę. No skoro już wiecie, że będę kroić, no to nóż i deska do krojenia, no i najważniejsze, słoik. Ten słoik jest dużo za duży jak na kilogram kapusty, bo tej kapusty tak naprawdę finalnie będzie może jedna czwarta wysokości tego słoika, ale co najważniejsze, potrzebne Wam będą na przykład kamienie. Po co kamienie? Kamienie potrzebne są do obciążenia tej kapusty po to, żeby ona sobie mogła tam pracować, żeby ona nie pływała na wierzchu, żeby puściła soki.
Bardzo często pytacie mnie, a skąd ja biorę kamienie? Otóż ten kamień znalazłam podczas spaceru na polu. Tak sobie leżał na boku. Wzięłam do domu, wygotowałam. To jest mój najstarszy kamień, którego najczęściej używam do ogórków małosolnych. Przy okazji polecam Wam przepis na ogórki małosolne. Na dole w opisie pod filmem znajdziecie link, a też są ogórki małosolne na ostro. Rewelacja. A te dwa kamienie przywiozłam teraz z podróży z nadmorza naszego polskiego bałtyckiego. Wygotowałam. Ten jest nawet w kształcie serca, jak się ktoś uprze, a ten ma, ta, ten ma takie piękne wzory. Także nie tylko pamiątka, ale też praktyczna rzecz w kuchni. No i jeśli chodzi o składniki, to już wiecie wszystko, akcesoria też. Nie będę Wam mówić, że kamienie można kupić w każdym sklepie z kamieniami, bo nie musicie kupować w sklepie z kamieniami, tylko po prostu idźcie na spacer. Zabieram się do pracy. Kapustę należy pokroić. Żeby wygodnie Wam było kroić, warto jest ją podzielić najpierw na ćwiartki. Pytanie o głąb. Czy głąb wycinać, czy nie? To wszystko zależy od tego, czy lubicie mocne chrupanie i czy odpowiada Wam głąb. Jeśli lubicie, to zostaje głąb, tylko po prostu warto go jest wtedy drobniej pokroić niż całą kapustę, żeby się go dało zjeść. No a kapustę po prostu szatkuję. Na jakiej szerokości paski? Około pół centymetra do centymetra, możecie też drobniej, bądź możecie w większe kawałki. To naprawdę nie ma żadnego wpływu potem na y, robienie się tej kapusty. Po prostu taką będziecie mieli do jedzenia. No dobrze, kapusta poszatkowana. Dużo się jej zrobiło. Przekładam do miski. No wiadomo, jest za dużo, ale jakoś będę starała się chociaż partiami ją wymieszać. Dodaję sól, a po dodaniu soli ta kapusta podczas mieszania będzie puszczała wodę i bardzo dobrze, i o to chodzi, i tak ma być. Został mi jeszcze tylko czosnek, ten kroję na plasterki, takie drobne, potem jeszcze siekam na mniejsze kawałki, ale jeszcze go nie dodaję. Czekam, żeby kapusta puściła wodę, żeby puściła sok. Może to potrwać godzinę, może dwie. Jak już zobaczycie, że ten sok zaczyna się na dole w misce odkładać, można dodać czosnek, wymieszać i można przekładać do słoika. Pamiętajcie, że przekładając do słoika należy porządnie tę kapustę, najlepiej ręką, ugniatać, ubijać, uciskać, po to, żeby ona była taka mocno ściśnięta w tym słoiku. No i na koniec kamienie. U mnie aż trzy, dlatego że jednym kamieniem skutecznie nie docisnę tej kapusty, dlatego jest taka układanka z tych trzech kamieni.
I to już jest koniec Waszej pracy. Teraz sobie kapusta będzie sama pracować w tym słoiku. Czy słoik należy zakręcać? Nie, ja tylko tak nakładam tę pokrywkę, żeby się pięknie prezentowało, no i może żeby tak mocno nie pachniało. Natomiast nie zakręcajcie go na pewno. A jak długo trzeba będzie czekać na efekty? No dwa, trzy dni. Jeśli ta kapusta będzie stała w temperaturze pokojowej, to już po dwóch dniach, możecie już pierwszego dnia spróbować, jak ona zmienia swój smak. Im dłużej będzie stała, tym bardziej będzie taka właśnie małosolna, tak samo jak przy ogórkach. Do czego podać taką kapustę? Ja najbardziej lubię ją z młodymi ziemniaczkami, które są z koperkiem i ze zsiadłym mlekiem. To jest dla mnie taki ulubiony wiosenny obiad. Ale z tej kapusty możecie zrobić dowolne surówki. Możecie dodać do niej koperku, możecie dodać do niej kukurydzy, marchewki takiej świeżej. Możecie dodać naprawdę co tylko chcecie, robiąc z niej surówkę czy sałatkę. Naprawdę świetnie się sprawdza. To tyle na tę chwilę. Ja za dwa trzy dni pokażę Wam, jak ona wygląda, jak już zmieni swój stan. No i żegnam się z Wami teraz. Życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia. A Was proszę, napiszcie mi w komentarzu pod filmem, jak Wam smakuje taka kapusta, szczególnie jak jeszcze jej nigdy nie próbowaliście. Minęły trzy dni i muszę Wam powiedzieć, że tej kapusty powinno być więcej. Przyznaję, troszkę podjadałam sama, ale nie aż tyle. Ta kapusta jest tak smaczna, że mi tutaj domownicy ją wyjadają regularnie z tego słoika, dlatego jest jej mniej. Normalnie, gdybyśmy nie podjadali, byłoby jej więcej. No i jak dla mnie ona już jest pyszna, zatem wstawiam ją do lodówki, żeby zachować właśnie ten stan, ten smak, który osiągnęłam po trzech dniach. Smacznego jeszcze raz. Do zobaczenia.